Zapraszam serdecznie chętne drużyny do udziału w turnieju piłkarskim Małego Pola o Puchar Wójta Gminy Moszczenica, który odbędzie się w sobotę pierwszego września. Udział drużyn jest ograniczona, maksymalnie dwanaście, które to zostaną podzielone na dwie grupy po sześć drużyn. Jedna z grup będzie rozgrywała swoje mecze na obiekcie sportowym Orlik w Staszkówce, natomiast druga na obiekcie sportowym Orlik w Moszczenicy. Półfinały, mecz o trzecie miejsce, finał planowane są na obiekcie sportowym Orlik w Moszczenicy. Zgłoszenia będą przyjmowane do dwudziestego piątego sierpnia. Zainteresowane drużyny zapraszam do kontaktu telefonicznego.
Przy mnie jesteś jak trampkarz.
Piłka jest jedna, a bramki są dwie. Kto to? Mezo, pan duże P. Piłka jest jedna, a bramki